Klasztorne mury pełniły dwojaką rolę. Strzegły mniszek od pokus tego świata i chroniły je przed bezbożnymi bandami zbójów lub łupieskich żołnierzy. Dziś w pustych strzelnicach ptaki ścielą sobie gniazda, a potężna baszta służy za tło pamiątkowych zdjęć licznym wycieczkom, które przywiodła tu ciekawość lub chęć modlitwy u grobu wybranej. Jedni i drudzy w skupieniu mijają kute drzwi zdobione herbem Arpadów wiodące do klasztornego kościoła. Można tutaj obejrzeć pamiątki po błogosławionej. Cichy głos przewodnika prowadzi wzrok zwiedzających po dziełach Baltazara Fontany, mistrza polskiego baroku, wspaniałej ambonie wspartej na starotestamentowym drzewie Jessego, po ołtarzach, obrazach, rzeźbach, malowanych stallach. Nieliczni szczęśliwcy, przed którymi uchylą się klauzurowe drzwi, mogą zadumać się nad trzynastowiecznymi księgami, których może dotykały dłonie Kingi, a także nad rękopisem Jana Długosza, jej wielkiego czciciela, autora jej biografii.
Zda się, że pobrzmiewa w tej ciszy głos krakowskiego biskupa Karola Wojtyły, który już w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym na klasztornym dziedzińcu wieszczył świętość Kingi. Tutaj od grobu błogosławionej prosimy na początku drugiego tysiąclecia o wyniesienie jej na ołtarze jako świętej. Wszystkie ukazane przejawy kultu błogosławionej Kingi są jednak w świadomości wiernych naznaczone pokorną modlitwą do Boga i gorącą tęsknotą za kanonizacją Kingi.
Ten proces kanonizacyjny rozpoczął się dopiero w roku tysiąc siedemset czterdziestym drugim. Proces nie został ukończony, ponieważ były potem rozbiory Polski, były trudności. Po odzyskaniu niepodległości też nie miał się kto zająć tym procesem i dopiero w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku biskup Lisowski, tarnowski biskup, podjął pracę związaną z procesem kanonizacyjnym błogosławionej Kingi. Dokumentacja w czasie drugiej wojny światowej zaginęła i tylko zachowało się to, co było w tych czasopismach ogłoszone. W latach sześćdziesiątych, kiedy został biskupem tarnowskim Jerzy Ablewicz, wtedy przejął na własną rękę sprawę kanonizacji błogosławionej Kingi. Wyznaczył swojego postulatora w Rzymie, wicepostulatora tutaj, wyznaczył także komisję historyczną. Pod koniec życia zdawał sobie arcybiskup Ablewicz sprawę z tego, że procesu nie doprowadzi do końca i dlatego z powrotem przekazał sprawę Franciszkanom. Generalny postulator Franciszkanów, ojciec Ambroży Sanna, zamianował mnie wicepostulatorem na terenie diecezji tarnowskiej i całej Polski. Mam w ręce akta procesu kanonizacyjnego, dokumenty świadczące o życiu, cnotach i kulcie błogosławionej Kingi. Księga ta świadczy o heroiczności cnót. Bardzo dokładnie opracowane są poszczególne cnoty, skąd źródła są uzupełnione. Następnie rozmaitego rodzaju formy kultu.
Starania rozpoczęte przez księdza biskupa Jerzego Ablewicza, a kontynuowane dzięki wysiłkowi wielu ludzi przez księdza biskupa Józefa Życińskiego i księdza biskupa Wiktora Skworca, wydają się być bliskie osiągnięcia upragnionego celu. Wszyscy żyjemy nadzieją, że Jan Paweł drugi podczas wizyty w Starym Sączu szesnastego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, w trzysta dziewięć lat po beatyfikacji, ogłosi Kingę świętą, wypowiadając słowa.
Na chwałę świętej i nierozdzielnej Trójcy, dla wywyższenia katolickiej wiary i wzrostu chrześcijańskiego życia, na mocy władzy naszego Pana Jezusa Chrystusa, świętych apostołów Piotra i Pawła, a także naszej. Po uprzednim dojrzałym namyśle, po licznych modlitwach, za radą wielu naszych braci w biskupstwie, orzekamy i stwierdzamy, iż błogosławiona Kinga jest świętą i wpisujemy ją do katalogu świętych, polecając, aby odbierała ona cześć jako święta w całym Kościele. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Siostry Charyski wnoszą teraz trumienkę z relikwiami świętej Kingi.
Popatrz z ołtarza chwały na miasta, wioski swe, na klasztor Twój wspaniały, jak dziś radują się.
Na koniec pragnę powtórzyć to, co powiedziałem przed dwunastu laty w Tarnowie. Ta ziemia od lat była mi bardzo bliska.
Radują się nasze serca, raduje się cała Polska. Bóg zapłać za wielką łaskę dzisiejszego dnia, dzisiejszego spotkania. Niech Bóg będzie uwielbiony w swoich świętych.